Polacy idą na wschód. Tuchaczewski próbuje zatrzymać polskie oddziały nad rzeką Niemen. I dochodzi do bardzo ważnej bitwy, chociaż całkowicie nieistniejącej w polskiej świadomości historycznej. Bitwy nad Niemnem. To właśnie zwycięstwo w bitwie nad Niemnem zadecydowało o zwycięstwie w wojnie polsko-bolszewickiej. Decydującą rolę w odniesionym zwycięstwie odegrała druga armia dowodzona przez generała Edwarda Rydza Śmigłego, która oskrzydliła wojska bolszewickie, uchwyciła przeprawy nad Niemnem w Druskiennikach i kontynuowała marsz na Lidę, najważniejszy węzeł komunikacyjny na zapleczu wojsk bolszewickich. W bitwie uczestniczyły także trzecia i czwarta Armia Polska, toczące zacięte walki pod Grodnem i Wołkowyskiem. Przesilenie nastąpiło w nocy dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego września, po ponownym zajęciu przez polskie oddziały tych miast. Zajęcie Lidy przez grupę podpułkownika Adama Nieniewskiego odcinało wojska bolszewickie i decydowało o ostatecznym polskim zwycięstwie. Rozbite ponownie wojska bolszewickie cofają się na wschód, wojska polskie idą za nimi. dwunastego października podpisano preliminaria pokojowe, a siedem dni później ustały działania wojenne. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.